Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym materiale z gry Farthest Frontier. Prawdopodobnie to już będzie drugi sezon. Z tego względu, że jak dobrze pamiętacie, w poprzednim sezonie nie było po prostu wystarczająco kamienia. Bez kamienia dalsza rozgrywka, tak na dobrą sprawę, w mojej opinii mija się z celem, z tego względu, że nie możemy wybudować bardziej zaawansowanych struktur. Także nie przedłużając, zobaczmy, co przyniesie nam ta mapa. A więc tak, na pewno mamy te większe głazy, które są o tyle fajne, że mają bardzo dużo w sobie kamienia. Także zobaczmy, jak to wygląda z resztą. Na pewno tutaj jeszcze mamy głasy, tu mamy ławicę ryb, to jest fajnie, fajnie. No ale jednak ja bym szukał czegoś, co pozwoli nam wybudować się na wyżynach. O, proszę bardzo. Myślę, że to by było bardzo fajne miejsce na start. Właściwie tutaj byśmy wybudowali główną siedzibę, to znaczy centrum miasta. No i teraz tak, sprawdźmy może, jak wygląda sprawa z nie z wodą, chodziło mi bardziej o płodność gleby. Tu jest całkiem w porządku miejsce na pole uprawne, tu już nie bardzo się nadaje. No i tutaj też jest całkiem fajnie. Zwierzynę mamy. Gdzieś tam surowce jakieś są. Poszukajmy może jeszcze metalu. Znajdziemy tu jakiś metal? Byłoby to bardzo miłe. Na pewno mamy węgiel, co nam się oczywiście przyda. Złota jest dość dużo. Metal również jest, żelazo dokładniej, który przetopimy na metal. No dobrze, myślę, że to jest dobre miejsce na początek. Także nie przedłużając, zacznijmy się tutaj budować. Będzie to bardzo fajne miejsce do obrony w przyszłości. No i jest blisko środka mapy, jako że tu nasi początkowi osadnicy się zebrali. Także nie przedłużając, zacznijmy rozgrywkę. Tak jest, chcemy tutaj zacząć.
No i tak, oczywiście zaczynamy od rozbudowy centrum miasta. Na początku przyspieszymy, żeby to jednak jak najszybciej, żeby jak najszybciej przejść do kolejnych zmagań, kolejnych punktów na liście, które należy odhaczyć na początku rozgrywki. Na pewno będziemy chcieli zająć się schronami. Okay, na razie zbierajcie, zbierajcie, bardzo fajnie. A i tu jest od razu ruda żelaza. No dobra, mówi się trudno, najwyżej z niej nie skorzystamy. Tutaj mamy skupisko grzybów, też bardzo miło. Okej, mamy nasze centrum osady. Sprawnie to poszło. Może wyłączmy ten filtr. Dobrze. Schrony. Schrony będziemy, myślę, budować z tej strony. Chociaż tu jest ruda złota. Ruda złota, ruda złota. Żeby to miało ręce i nogi tylko. No dobra, tak czy inaczej zaczniemy rozbudowę w tym miejscu. I tak, mamy jeden schron, drugi schron i tutaj ustawimy trzeci. No i czwarty oczywiście, też dla niego miejsce się znajdzie. Także tu już bierzcie się do budowy. Przypominam, każdy schron daje 4 miejsca mieszkania, także dzięki temu... O, z wózkami zaczął, tak? Czy mi się wydawało? Pokaż no. Nie, no teraz nie masz wózka. Wydawało mi się, że z wózkiem zaczęła. Tutaj już mamy pierwsze domostwa. I może od razu zabierzemy się za rozbudowę. Chata zbieracza, chata wędkarska, chata myśliwego. Bardziej chodziło mi o drwala. Jest i drwal. Dobrze. Ustawimy drwala w innym z kolei miejscu. Nie, powiedzmy, że na razie będzie to tutaj. Tak, tutaj w przyszłości też będą kopalnie, także nie szkoda nam zmniejszać tutaj atrakcyjności. Tutaj budujemy drwala. I co? Przydałoby się rozplanowanie w jakimś stopniu dróg. Oczywiście dookoła centrum osady drogi muszą być. Przynajmniej tak mi się wydaje. Z centrum osady chciałbym drogę prosto w dół. Nie, najpierw zbudujemy w ten sposób i dopiero z tego miejsca pociągniemy tutaj do rogu. Ok. I jednocześnie wózek przetransportujemy na dół, żeby ludzie mieli gdzie bliżej biegać, nie musieli tak daleko zachodzić. Wózek troszeczkę będzie tam zjeżdżał. I może postawmy dostęp do wody. Zapewnijmy dostęp do wody. Postawmy. Ok, to będzie w tym miejscu. Ty jeszcze tutaj troszeczkę dalej przejdź. I myślę, że będzie w porządku. Kolejny schron mamy, już obecnych wiemy. Już obecnych mieszkańców mamy gdzie zakwaterować, ale dalej nie ma niestety reszty surowców. Czyli co? Może tutaj wytniemy wszystko. Tutaj wytniemy. I może zacznijmy też wycinać powolutku w tym miejscu, żeby w przyszłości postawić może z tej strony będzie skarbiec albo jakiś magazyn i na pewno faktoria będzie, nie, tutaj będzie raczej faktoria. Tak mi się wydaje, że to będzie lepsza opcja. Ok. Tu od razu damy dwóch, żeby dwóch pracowało nad tym. To ustawmy na priorytet. W międzyczasie zbierajcie głazy, kamienie. Ojej, aż tyle kamienia z jednego głazu. No proszę, bardzo się opłacało na pewno zmienić mapę. Dlaczego tak się stało? Dlaczego rozpoczęliśmy na nowej mapie? Dlatego, że ten update, który był, Do wersji 0.7.5f spowodował to, że po pierwsze głazy, jak widać, mają dużo większe plony, <laughs> jakby to nie brzmiało. Po drugie, na mapie generują się wielkie głazy. O ile dobrze pamiętam, z tej strony mieliśmy wielki głaz i one podobno mają aż 1200 sztuk kamienia w sobie. Także to w przyszłości nie będzie problemem. Na poprzedniej mapie niestety skończył nam się kamień, nie chciał się pojawiać nowy, nawet przy odkrywaniu dalszych zakątków mapy. Także doszedłem do wniosku, że mijało się z celem kontynuowanie rozgrywki na tamtym poziomie. Jednak kamień jest jedną z ważniejszych tutaj rzeczy i bez tego surowca daleko byśmy nie zaszli, jakby nie było. No, pracujcie nad tym, na co czekacie. Okay. Tutaj bardzo dobrze wydobywają drewno opałowe, przetwarzają drewno na drewno opałowe, co mnie niezwykle cieszy. Wodę już tak naprawdę pobierają ze studni, więc zadbajmy może troszeczkę o jedzenie. No i pytanie, gdzie tu, pamięć dobra, ale krótka, gdzie tu była zwierzyna? No i widzicie, już nie pamiętam, także może zacznijmy od chaty zbieracza w takim wypadku. Nie bardzo damy radę cokolwiek innego zrobić. Czy to jest głóg? Tak, głóg, o ile dobrze pamiętam, jest na koniec roku, także na pewno to się bardzo przyda. Ustawmy w stronę wioski. Na razie nie będzie tutaj drogi. Na pewno w tej serii celuję w to, żeby ta wioska troszeczkę może ładniej wyglądała, bo tam nie wyglądało to estetycznie, robiłem co mogłem, ale wyszło jak zwykle, czyli na odwal. <laughs> Także to się mijało generalnie z celem, takie jest moje zdanie. No i cóż, czekamy.
Okej. Super. Do osady przybył nowy mieszkaniec, bardzo nas to cieszy, ale już jestem pewien, ta panienka ma ze sobą wózek. Tak. Oj, jak dobrze pamiętam, na początku poprzedniej serii jeszcze tej opcji nie było. Żaden mieszkaniec nie miał wózka, a teraz jak widać pierwsi mieszkańcy mają jak najbardziej ze sobą wózek, co mnie oczywiście bardzo cieszy. No i tak, chatę zbieracza ustawimy w tym promieniu. Okej, może tak bardziej nie. Tutaj jednak lepiej będzie zbierać, bo jeszcze będzie zbierać zioła lecznicze, które w przyszłości na pewno nam się przydadzą. Przechodząc dalej, co potrzebujemy? Na pewno potrzebujemy zagrodę na pierwsze surowce. Tylko gdzie ją postawić? To mnie zastanawia. Tutaj mamy wszędzie nierówne zbyt strome zbocze. Spróbujmy może w tym miejscu troszeczkę wyrównać teren. A nuż widelec nam się uda. I wybudujmy kolejny schron. Schron tym razem będzie z tej strony, skierowany do centrum dzielnicy mieszkalnej. Mam nadzieję, że ten róg się podniesie, a nie całość obniżą. Że to w ten sposób zadziała. Na pewno byłoby mi to bardzo na rękę. No, tak, jako tako to wyszło. Ok. Czy tutaj możemy już postawić? A co blokuje? Zablokowany teren. Dlaczego? Co tu się dzieje? Czyżby to była wina tej rudy żelaza? Niedobrze. Ok. Dlaczego wybrałem miejsce na wzgórzu? Dlatego, że w przyszłości na pewno postawimy wieżę strażnicę dookoła i centrum osady, i faktorii, gdzie będziemy przechowywać złoto, a dzięki temu, że jest na wzgórzu, będą dodatkowe obrażenia zadawać nasi łucznicy, strażnicy. Także myślę, że to jest fajna opcja. Tutaj dalej jest zablokowany teren, także jeszcze raz niech zajmą się tym podwójnie może. I skoro to mamy załatwione, Ustawmy pole uprawne. Ustanowmy pole uprawne. I w którym miejscu najlepiej by było to zrobić? Tutaj mamy dość niską płodność, ale tutaj już jest całkiem w porządku. Także zróbmy to w tym miejscu. Takie nie za duże, nie za małe. Myślę, że będzie w porządku. Kamień się wydobywa. Bardzo mnie to cieszy. Już dawno takich ilości kamienia nie widziałem. I Jezus Maria, jaki jestem z tego powodu zadowolony. No i co? Chatę Boże, wędkarza możemy też ustawić. No właśnie, chatę wędkarza, wędkarską. Ustawmy w tym miejscu. Ok. Tutaj. I niniejszym potrzebujemy jeszcze drogi do tej chaty. O, będzie w ten sposób. Urodził się nowy mieszkaniec. Szybko poszło. Nie powiem, że nie. Bardzo mnie to cieszy. I mamy pierwsze jelenie. Także od razu zajmiemy się budowaniem chaty myśliwego. Jelenie, przypominam, są bardzo ważne, żeby je od razu zacząć na nie polować. Żeby tego nie rozrzucać, to może ustawmy w tym miejscu. I niniejszym możemy drogę poprowadzić również w tą stronę. I tutaj niech skręca właśnie do osady. Tu na razie w tym nie będziecie pracować, także mogę was... A nie, nie ma jeszcze rolników. Tutaj ustawmy priorytet, żeby tym się zajęli, niekoniecznie drogą. Tutaj powolutku będą budować. Ustawmy też studnię. Bardzo bym chciał, żeby to było jednak w tym miejscu. Drapieżnik w tym miejscu. Kurczę. Ciekawe, skąd się wziął. Jak dobrze pamiętam, nie było tutaj wilczych szańców. Dobrze. Całe szczęście nie nabawili się, żaden mieszkaniec nie nabawił się wścieklizny i żaden nie umarł. Także to na pewno jest dużym plusem. No i jeszcze 5 sztuk drewna. Dacie radę.
Czego potrzebujemy na drugi poziom wioski? Drewnianych desek i 30 ludzi i 8 schronów. Dobrze. Co potrzebujemy do drewnianych desek? Magazyn, zagroda. Czyli zagrodę tak czy inaczej musimy postawić. Widzę, że tutaj już wyrównali teren. Może teraz gra pozwoli. Tak jest, super. Ustawmy to w ten sposób. I tutaj niniejszym też będziemy potrzebowali wyrównać to. To już tak na przyszłość. I ustawmy jeszcze w ten sposób. I tutaj. Ok. Jenila została zaatakowana przez drapieżników. To prawdopodobnie był wilk. Także może dajmy kolejny schron. Teraz tak, tutaj ustawiłem bez odstępu, czyli tu będzie odstęp. Ok. Jako taki pomysł mam, jak chcę rozegrać tą rozgrywkę. Na pewno chcę bardzo ładnie zrobić dzielnicę mieszkalną, taką równą, symetryczną, żeby nie wadziła. No i nie mamy pożywienia. Bardzo niedobrze, zaraz będą nam ludzie umierać. Także panie myśliwy, proszę polować. Dobrze, mamy kolejne żywności. Co takiego zebrali? Warzywa. Bardzo fajnie. Super. Teraz to mamy. Magazyn. Magazyn, chciałbym tą ziemną piwnicę, ale no jeszcze zagrody nie zdążyli dobudować. Także może niech tym się zajmą. Wózkami niech wózkują. Super, zagroda już będzie. It's beautiful, Mario. Także piwnicę ziemną ustawimy może w pobliżu schronów. O, tutaj. Bo o ile dobrze pamiętam, schrony potrzebują 3 na 3. Tak jest. Także schron idzie kolejny w tą stronę.
Kamienie już czekają tylko na transport, z tego co widzę tutaj. A nie, to są pojedyncze sztuki. No cóż, w tej rozgrywce na pewno nam nie zabraknie kamienia, także tego możemy być spokojni. Tutaj jeszcze za to się nawet nie wzięli. Chociaż teren wyrównali, także też jest dobrze. Zasoby, studnie i w tym miejscu stawiamy. Ok. I ustawmy priorytet jeszcze na to. Do osady przybył nowy mieszkaniec. Bardzo serdecznie Ciebie witamy. Sada. Kurde, bardzo ładna ta muzyka w grze. Taka spokojna, wyciszająca. Czy jesteśmy w stanie, tak, postawić improwizowany tartak? Czyli tak samo z tej strony. Chociaż w sumie teraz już nie jestem pewien, czy to jest dobry pomysł. Może tu by spróbować z dzielnicą przemysłową. Jest tu w miarę równy teren również na podwyższeniu. Tutaj oczywiście odpada. Nie chcę się w to bawić. W sensie dałoby się, ale strasznie, tak jak mówię, z tym dużo zabawy. Także tak, tartak ustawimy z tej strony. Drewala prawdopodobnie też tam zaraz przeniosę. Znaczy zaraz. Prędzej czy później. Bo jednak tutaj będzie miejsce na dzielnicę przemysłową z daleka od obszaru mieszkalnego, żeby to w żaden sposób nie wpływało oczywiście. Tu już biegną mieszkańcy, żeby wybudować. Bardzo mnie to cieszy. 6 mieszkańców. Tak, jak najbardziej chcemy, żebyście do nas przybyli. Zajmijcie się może polem. Byłoby to bardzo pomocne. I w międzyczasie ustawmy kolejnego zbieracza. Wiemy, znamy rynek. Zbieracz.
To co? Może cmentarz też by się przydał. Czy cmentarz jest... Tak, nie ma wpływu na atrakcyjność. O dziwo. Tartak i składowisko potrzebujemy. Magazyn, składowisko. I składowisko ląduje w tym miejscu. Nieźle. Wróć, nie chcemy w tym miejscu składowiska. Składowisko będziemy chcieli bliżej tej strony, ale jak widać nie mogę. Czy po tej stronie będę dał radę? Ustawmy to o tak. W sensie wyrównajmy w ten sposób. I zobaczymy, jak to zaraz będzie wyglądać. Kolejne schrony mamy. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy. Ale cały czas mamy problemy z żywnością. I teraz by się przydało wędzarnię wybudować. Garbarnia, szewc, fleczerz, koszykarz, kompostownia. Wędzarnia tu jest i bardzo mocno wpływa na atrakcyjność, czyli wędzarnię postawimy w tym miejscu. No niestety wędzarz będzie miał bardzo dużo biegania, ale no nie przeskoczymy tego, przynajmniej na chwilę obecną. Może później znajdę gdzieś fajniejsze miejsce, to jak najbardziej to zmienię, ale myślę, że na razie będzie w porządku tak czy inaczej. No i pięknie. Chatę zbieracza mamy. Ustawmy, gdzie masz zbierać to, co masz zbierać. Tu zaraz warzyw już nie będzie. Przydałoby się zbierać ze skupisk ziół przedmioty, ale zaraz to prawdopodobnie też zniknie. Już zaraz będzie pole ustawione. Bardzo fajnie. Tutaj myśliwy sobie działa. Przydałoby się ustawić chaty zbieracza również w tym miejscu, żeby zbierali krzaki wierzby. Także niniejszym przejdźmy do tej części. Myśliwego zbieracza jest również zbieracz. Także ty też będziesz tutaj ustawiony.
Tu już została ziemia wyrównana tak, że weźmy się za składowisko. Jest. I tu już możemy w tym miejscu. Ustawimy składowisko w ten sposób. A tu będzie nasz główny magazyn i tu będzie ta największa fortyfikacja w przyszłości. Składowisko jest już budowane, co mnie niezwykle mocno cieszy. Także tak, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Niniejszym kończymy odcinek. No i zobaczymy, jaką przyszłość nam maluje los na tej nowej mapie. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach, subskrypcjach i komentarzach i widzimy się w kolejnych odcinkach. Hej, cześć i czołem. Pa.